Ciągnie słuchacza do lasu. Ciągnie słuchacza do lasu.
7 milionów sosen i dębów sadzą co roku leśnicy z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Warszawie. W szkółkach na terenie Mazowsza hodowane są drzewa i krzewy, które potem można zobaczyć we wszystkich mazowieckich lasach. Dzisiaj w naszym cyklu zastanawiamy się, czy rzeczywiście leśnicy muszą produkować drzewka na skalę przemysłową. Opowiada o tym Dorota Szpojda z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych.
Lasy Państwowe nie tylko wycinają drewno, które później mamy na stoły czy inne meble, ale wiadomo, w ciągu 5 lat od wycięcia taką powierzchnię koniecznie trzeba odnowić, czyli posadzić nowe, młode drzewa, żeby w przyszłości rosły podczas pielęgnacji, będą rosły, rosły i będą kolejne pokolenia drzew.
Mówi się tak, że las sam sobie daje radę i może w zasadzie sam się odnowić i sam się rozsiać. Czy tak sztucznie hodowane drzewa czy krzewy są pełnowartościowe?
Jak najbardziej. To nie ma aż takiej różnicy dla przyrody, czy to jest sadzonka, która gdzieś tam z nasionka sobie wykiełkowała na szkółce, czy ona wykiełkowała w drzewostanie. Są oczywiście niuanse jakości tej sadzonki, jej żywotności i takich możliwości właśnie późniejszego wzrostu, ale powiedzmy dla przeciętnego człowieka to nie jest aż taka różnica, żebyśmy mogli tak gołym okiem ją zobaczyć. Aczkolwiek w naszej dyrekcji regionalnej również stosujemy odnowienia tak zwane naturalne, czyli właśnie poprzez siew z drzewostanu, który otacza. W sumie u nas w lasach, w regionalnej warszawskiej jest 12% odnowień naturalnych i to jest, myślę, sukces, szczególnie po takim trendzie, gdzie sadziło się, ręcznie się sadziło sadzonki. W tej chwili staramy się robić to wszystko jak najbardziej naturalnie i 12% powierzchni jest odnawiana, a w sumie powierzchni odnawiamy rocznie, tak mniej więcej ponad 1000 hektarów.
A które drzewa musicie Państwo uzupełniać, których najbardziej brakuje, czy może które najbardziej chorują i wypadają, jak to się mówi, tak? Fachowo w Państwa języku z lasu, znaczy po prostu giną.
To znaczy my sadzimy drzewa może nie pod kątem, których nam najwięcej wypada, tylko sadzimy drzewa na podstawie możliwości gleby i ogólnie całego otoczenia tego drzewostanu. Wiadomo, Mazowsze raczej nie ma zbyt bogatych gleb, więc głównie tutaj przeważa sosna i tak co roku sadzimy ponad 7 milionów sztuk samej sosny. No jeszcze dodatkowo sadzimy dęby szypułkowe, bezszypułkowe, brzozy, to są takie główne gatunki i najczęściej wysadzane. No oczywiście staramy się troszeczkę wzbogacać te drzewostany nasze i poprawiać ich jakość, ponieważ jeżeli będziemy sadzić różnogatunkowe drzewostany, no to te drzewostany będą silniejsze ekologicznie, będą bardziej bioróżnorodne.
Ale również gleba będzie się wzbogacać poprzez właśnie dosadzanie takich pojedynczych bądź w grupach drzew innych gatunków, szczególnie gatunków liściastych.
Ta bioróżnorodność jest bardzo ważna i w tej chwili już nawet można powiedzieć prawnie usankcjonowana, bo i Natura 2000, prawda, chroni takie siedliska, ale też mowa jest w ogóle w Europie o tym, żeby tę bioróżnorodność przywracać. Czy kiedyś popełniono takie błędy, że teraz trzeba korygować, jeżeli chodzi o nasadzenia na przykład?
Ogólnie w Polsce jest takich kilka przykładów. Myślę, że takim najsłynniejszym przykładem to jest sadzenie świerka, który w tej chwili masowo zamiera, masowo wypada, Beskid Żywiecki, to niestety tam już goło się robi. U nas była taka bardzo duża moda na sadzenie sosny. Jest to gatunek, który bardzo szybko rośnie, szybko zalesia tereny, jest lekko nasienny, więc bardzo łatwo się odnawia sam. Właśnie poprzez to odnowienie naturalne rozsiewa się. W tej chwili staramy się zmniejszyć tą ilość sosny, pomimo że ona rośnie na swoim terenie, czyli właśnie na glebach, na których jej jest najlepiej. I Mazowsze po prostu słynie z sosny i będziemy mieli bardzo dużo sosny, bo to jest odpowiednie dla niej środowisko, ale bardzo staramy się wzbogacać tą sosnę o inne gatunki. Właśnie między innymi o brzozę, o dęba, bo to są z gatunków liściastych drzewa, które również sobie będą radziły na naszym terenie i w naszym regionie i poprawią bioróżnorodność, ale też i wzmacniają te drzewostany. One są silniejsze, stabilniejsze ekologicznie.
To nie koniec naszej leśnej wizyty. Za chwilę powiemy Państwu, jak pobierać zdrowy sok z brzozy.
Ciągnie słuchacza do lasu.
Na co dzień sadzi nowe drzewa, a w wolnych chwilach pobiera zdrowy sok z brzozy. Jak to zrobić? Nic prostszego, opowiada Piotr Grabarski, leśniczy Leśnictwa Szkółkarskiego z Nadleśnictwa Chojnów.
Przed chwilą dokonałem nawiertu takim wiertłem. Do tego rureczka z wydrążonego kawałka krzaku bzu. Nawiert pod kątem i pięknie płynie sobie soczek do butelki. Myślę, że jak wrócimy ze szkółki, to będziemy mieli się czego napić.
To akurat będzie zdrowe, a nie szkodzi drzewom?
Nie, bo to zaraz się zabliźnia.
Można to robić często?
To akurat jest drzewo do usunięcia słabsze, które zostanie usunięte, żeby inne miały miejsce, żeby mogły rosnąć.
Czy...
Niech sobie kapie, a my pojedziemy.
No to idziemy. Tak, niech tu kapie, a my pójdziemy poglądać szkółkę.
Szkółka w Nadleśnictwie Chojnów zajmuje ponad 5 hektarów. Mamy dwa typy szkółek, otwarte i szkółki podokapowe. Przed nami mamy klasyczną szkółkę otwartą, gdzie jest cały drzewostan wycięty i jest pełny dostęp światła.
Mhm.
Na takich szkółkach hodujemy rośliny światłożądne.
Czyli?
Powiedzmy dęba, sosnę, Modrzewia, olsze. Te rośliny, które wymagają mniej światła, a wręcz niektóre potrzebują ocienienia, tak jak buk. Te rośliny siejemy na szkółce podokapowej. Tutaj właśnie widzimy, jak pięknie w rzędach rosną drzewa sosnowe z dużymi koronami, które rzucają cień, a jednocześnie jest to szkółka taka bardzo ekologiczna, bo trzeba pamiętać, że z tych wszystkich pączków, z tych koron spadają igiełki, okrywy pąków.
No więc właśnie, okap naturalny.
To wszystko żyje. Tutaj na tych drzewach, na ich korzeniach rozwijają się grzyby, mieszkają różne zwierzęta, mikroorganizmy i one są zaszczepiane już na tych młodych roślinkach, a jednocześnie chroni przed innymi patogenicznymi grzybami, które mogłyby zaszkodzić.
O, piękne rzędy, zwinięte maty, co to oznacza?
Tutaj jesienią posialiśmy dęba w rzędach i został on przykryty matami na zimę. Chronimy w ten sposób przed mrozami.
A gdzie pan je widzi? Widać je?
Możemy pogrzebać. W tym okresie żołędzie dopiero zaczynają kiełkować. O, tutaj widzimy piękny kiełek. Ten akurat jeszcze jest niewielki, ale niektóre powinny mieć... O, już ciągnę jeden.
Ma już korzonek.
O, zaraz go wsadzimy na miejsce z powrotem. Po 2 latach, kiedy one urosną, selekcje. Te wszystkie, które są słabsze, które wykazują jakieś genetyczne wady, zostają odrzucone już na szkółce i w lesie wysadzamy po prostu te najlepsze jakościowo.
Mhm. To ile po takiej selekcji zostaje?
Ogólnie około 8 tysięcy na arze.
Ale tych dobrych czy wszystkich?
Tych dobrych, tych dobrych.
Tych dobrych. A tam jeszcze jest pojazd, traktor z...
Widzimy traktor z przyczepą, na której leżą popęczkowane sadzonki.
Co pani robi?
Co ja robię?
Tak,
Żeluję.
Lejemy wodę do zbiornika.
Zabezpieczamy korzenie przed wyschnięciem, proszę panią.
co tam jest w środku?
O, tutaj mamy wodę, wlewamy do dużego pojemnika. 400 litrów. Sypiemy żel w postaci proszku i ten żel pęcznieje, tworzy galaretkę.
Wokół tych korzeni, tak?
Tak.
A dokładnie tutaj co jest? Co to jest?
To mamy sadzonki dębu. Właśnie niedługo przyjedzie leśniczy, będzie odbierał sadzonki do wysadzenia na uprawie leśnej.
Dużo potrzebuję?
No, dzisiaj zabierze 17 tysięcy.
No dobrze, wracamy, tak?
No to tego soku troszkę się z litr nabrało.
To teraz jesteśmy w leśniczówce. To jeszcze jakby ktoś chciał tutaj dojechać, to proszę mi powiedzieć, jak tu trafić najłatwiej.
Dojechać z Warszawy do Piaseczna i cały czas prosto kierunek na Górę Kalwarię. Pojawia się miejscowość Siedliska, Żabieniec i na końcu Żabieńca należy skręcić w ostatnią ulicę w lewo.
Mhm. Mhm.
Będzie tablica do szkółki. I jesteśmy przy leśniczówce.
Kolejna wyprawa do mazowieckich lasów w kolejną środę. Popołudnie Radia dla Ciebie już 17:45.